Siemanko, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Ace, a przed wami trzeci odcinek naszej serii Torchlight. Ja sobie może na początek odpalę mm, stoper, tak żebym nie przesadził z minutami. Będzie ich około dwudziestu, także nie martwcie się. Sprawdźmy może, na czym to stoimy. Mamy piąty i pół poziomu. Na razie nie ma nic tutaj więcej do rozdania. Mm, tutaj mamy trwale zwiększa obronę, więc sobie wypijemy. Tutaj brakuje nam szóstego poziomu. To może iść sprzedać, to tak samo. To i to również. Dobra, tak więc ym, pójdziemy sobie na początek do handlarza. Ym, sprzedamy te niepotrzebne rzeczy. Mamy już sporo złota, ale no, mm, jeszcze nie mam pojęcia, co z nim zrobię. Nie mam na to najmniejszego pomysłu. Pewnie gdzieś coś kupimy. Albo zabawimy się w hazard u gościa.
I'm a bit overwhelmed, friend. Brink is dead, my master is lost, and I feel responsible for your corruption as well. So
Aha. To zadanie mieliśmy już w sumie aktywowane. I teraz tak, wrócimy się do tego miejsca, w z którego tutaj wróciliśmy do miasta. Właśnie tutaj. Jeszcze ten coś od nas chce. Czytajcie sobie sami, co? <laughs>
You have begun a new quest.
Okej, więc dostaliśmy jakiś portal. Mamy tam znaleźć skarb, powyżynać potworki i, i wrócić do niego. Mm, nie tylko wy czekaliście na Torchlight, ja też. Tak samo, szczególnie mm, gdy teraz, kurczę, nie wiem, czy ktoś tutaj z was mieszka na Podkarpaciu, ale obecnie spadł śnieg, jest naprawdę zimno. Tak więc atmosfera do grania w grę jest jak najbardziej tutaj ok.
Zresztą zimą więcej gram. I to pewnie nie tylko ja. Ustawiłem sobie Rysia, że tutaj jego zachowanie będzie agresywne, dlatego on tak teraz skacze po tych wszystkich potworkach. Hmm, to jakiś boss. Prawie umarłem. Zagapiłem się. Brak przyzwyczajenia jako tako. Coś tu jeszcze leży. Dobra, jeszcze jednego potka wypijemy. Potki nie są aż takie drogie. No i nie chciałbym umierać. Całkiem spora horda przeciwników. Okej, w miarę okej jest. Tu jakaś skrzyneczka. Aha, <laughs> to nas bije. Ciekawe. Tam nasz Rysio zagryza kolejnych. Dostaliśmy jakiegoś bułata. Musi to być dosyć fajna broń. Zidentyfikujemy sobie. dziewiętnaście trzydzieści osiem. Największa szybkość ataku. E, więc wymienimy sobie to na to i będzie ok. Jeszcze tutaj mamy jakieś skórzane osłony. Mhm. Nie mamy poziomu, ale zostawimy to sobie, bo, yy, bo jest yy, fajne. Możemy jeszcze sobie jakiś yy, kamyczek włożyć. A to na razie też sobie zostawię w spokoju. Cały czas zastanawiam się, yy, jaką yy, jeszcze serię rozpocząć, bo będę miał teraz znacznie dużo czasu. Rozpoczyna się zima, więc fajny okres do grania i, no i chciałbym to zrobić. Tak przynajmniej dwie serie naraz by były całkiem w porządku. Jednak mam mnóstwo pomysłów, nie mogę się zdecydować.
You have gained in experience.
Osiągnęliśmy szósty, szósty poziom? Tak. Więc tamte przedmioty już będziemy mogli założyć.
Dobra, co tu mamy? Jakieś pierścienie. Zidentyfikujemy sobie. Myślę, że te, ten będzie w miarę ok. Tutaj weźmiemy sobie to. Też nie wiem, czy to jest dużo lepsze od tego, ale ok. I jeszcze punkciki do rozdania. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa. Czyli starym sposobem rozdajemy sobie punkty. Teraz mam dwa takie fajne mieczyki, tasaki, czy jak to zwał. A właśnie. Już myślałem, że Rysio z klanu gdzieś zniknął, ale na szczęście nie. Drąg? A, to jest dwuręczny, to takiego na razie nie chcę. Rysio biega sobie po całej mapie i zabija. Wariat jeden. Coś tu zielono. To mnie kuje, to jest jakaś trucizna. W sumie wypiję sobie potka. Mam ich jeszcze dwadzieścia osiem. Całkiem sporo, więc nie będziemy sobie żałować. Szczególnie, że to jest normalny poziom gry. I nie mam zamiaru tutaj umierać. Gdzie? Mm, nic tam nie widzę. No trudno.
Quest complete.
Okej, chyba jest ten skarb, o który prosił nas tamten koleś. Czy da się połączyć? Aha, czyli maksymalnie butelek w jednym miejscu w ekwipunku jest dwadzieścia. Myślałem, że będzie więcej, no ale trudno. Nie będę tutaj narzekał. dwadzieścia w sumie nie jest aż tak mało. I chyba wykonaliśmy zadanie. Tak więc jest dobrze. Przynajmniej jedno zadanie będzie wykonane w tym odcinku.
Well, hello.
Okej, więc zadanie wykonane. I zobaczmy, ile nam tam brakuje. Nie, jeszcze dosyć dużo brakuje. Sławy już troszeczkę mniej. Jakiś pierścień dostaliśmy. Nie, nie, nie będę go używał. Pójdę sobie do handlarza i sprzedam te niepotrzebne rzeczy. Wybierzemy się z powrotem. Jednak to sprzedam. To też. To też sprzedam. I to też. I dobra. A co tu mam? Aha, duży eliksir. To nam się przyda na jakiegoś bossa czy coś w tym stylu. Szybko się będzie regenerować e, życie. I tutaj mamy jeszcze dwa questy. Idziemy spróbować. O, i tutaj, jak widzicie, będzie więcej miejsc do teleportowania. Na razie mamy dostępne tylko to jedno. Tutaj zwiedzaliśmy w ostatnim odcinku, więc idziemy sobie na dół. I tu jest trochę zbugowane zresztą, ale to przez ten program D X Story. Nie powiem, że on jest zły, ponieważ bardzo fajnie i dobrze nagrywa. Nie dzieli y, filmu na jakieś części tam kilkuminutowe, tylko od razu wszystko jest...
Through the rock, unaware of the tombs below.
Nie będziemy tego czytać. E, tylko wszystko jest w całości i wystarczy podrzucić głos, znak wodny i można sobie wrzucić to prosto na YouTube. Tu jakieś pajączki nam wyszły. Potworki są coraz mocniejsze, jak widzicie. Może nie te akurat, nie te pająki,
A trap has been sprung.
ale te tutaj, jak to się nazywa? Szkielety jakieś. Szkielety wojowniki. I te niby zombie są całkiem, całkiem już nie są tacy kruche. Tak, tacy kurcze, nie wiem jak to powiedzieć. <laughs> Nie będę się z tym męczył jakoś szczególnie. Nic tu nie mogę wziąć. Tu coś jest. Jakiś pierścień, przedtem go musiałem przeoczyć.
I co? I pewnie jedyna droga stąd prowadzi tutaj, e, w górę przez most. Coraz ładniejsze te, e, komnaty są, nie powiem. Te podziemia. Dosyć ładnie jak na kopalnię. O, zaczynają się pierwsze questy. Jak widzicie, tutaj otworzyła nam się jakaś, jakaś droga. Aha, tutaj jeszcze jedną dźwignię musimy przesunąć, która się tutaj znajduje. Aha, tędy można wejść. Dobra. Muszę wam powiedzieć, że, e, bardzo jestem, a może nie o tyle szczęśliwy, co... O, jakiś handlarz? Jakieś bronie ma. Uuu, sto trzydzieści obrażeń na sekundę. Ale jest to broń dwuręczna niestety. I potrzebujemy dziewiątego poziomu, aby... Tutaj dziesiątego, tutaj czwartego. Cztery. Tutaj nie mam tyle magii. Dobra, mniejsza z tym. I dlaczego jestem szczęśliwy? E, a mianowicie dlatego, że, e, obejrzałem filmik, w którym była relacja z... Z czego to było? E, z, z Gamescomu chyba. I tam mm, wypowiadał się C T S G, J J Joker, później Rock, Rock i Rojo.
Have triggered a trap.
A więc, y, śmietanka polskiego YouTube'a. I bardzo mnie zaciekawiło to, że w końcu J J powiedział, iż wróci na YouTube i z-, y, zdarzy się to całkiem niedługo. Nie mówię to dlatego, bo jestem jakimś tam, nie wiem, wielkim fanatykiem, jego fanem, ale zawsze lubiłem oglądać jego filmy. Uważałem, y, że są w miarę dobre i ciekawe. Bardzo fajnie mówi i bardzo sympatyczny z niego gość. Tutaj dosyć dużo nam rzeczy wypadło. O, jakiś hełm.
Tutaj kolejna dźwignia. Ech, nie mogę ją kliknąć. Głupie tekstury. No co jest? Nie mogę jej przesunąć? No nie wiem, trudno. Może ona jest już użyta. Idziemy jeszcze z drugiej strony zobaczyć, co tu się znajduje. Tutaj też nie mogę ruszyć na razie, więc powiedzmy, że e, coś już użyłem.
My inventory is full.
No więc teraz pozbiera nasz Rysio z klanu. Chociaż w dzisiejszym odcinku się dużo, sporo się napracował. O, tu jest jeszcze jakaś dźwignia. U pieniążki.
My pack is full.
No tak, mój plecak jest... Mój inwentarz jest pełny. Dobra, myślę, że to wszystko. Mój inwentarz jest pełny. Rysia już powoli też, może teraz. Nie, dalej nie działają. Można zamknąć? Nie można. Dobra, w takim razie ja się wrócę do miasta. Widzę, że jest siedemnaście minut około. Otwieram sobie portal. No chodź, Rysio, musimy to sprzedać, nie będziemy tego nosić. I powoli będziemy kończyć dzisiejszy odcinek. E, chcę wam powiedzieć, że mm, ktoś zaproponował mi, żebym zagrał sobie Need for Speed World i nie wiem, może e, zrobił z tego serię. Powiem wam, że dosyć fajna gierka. Sorry, musicie mi wybaczyć za małe cięcie, jednak miałem dosyć niespodziewanego gościa i to może z tego wynikło. Ale trudno, e, musiałem to wyciąć. Sprawdziłem sobie w międzyczasie, które bronie, czy tutaj coś nadaje się w ogóle z tego do użytku. Wybrałem sobie tylko buty, dlatego zmieniam sobie te buty, a wszystko inne po prostu muszę, może nie muszę, ale chcę sprzedać. E, mamy prawie siódmy level i tak z shiftem to się szybciej sprzedaje właściwie.
Ok, i to też możemy sprzedać. I, i jeszcze tutaj ma... Tego nie sprawdzałem jeszcze. O. To akurat nam się przyda. Nowa zbroja. Starą sprzedamy. O, to sprzedamy. To też. To nam się oczywiście przyda. To sprzedamy. I tutaj mamy dwa pierścienie do zidentyfikowania. I już nic tu ciekawego. Aha, i to jeszcze sobie weźmiemy. I nic tu ciekawego e, nasz Rysio nie ma.
Bye-bye.
Może nie tak. O tak sobie stanę. Zidentyfikuję te dwa pierścienie. Zobaczmy, co tu się kryje. Dobra, więc te też sprzedamy.
Well, hello.
I skończymy sobie odcinek.
Good luck to you.
Mam nadzieję, że owy wam się podobał i możecie go skomentować, ocenić lub co tam chcecie. E, kolejny odcinek pojawi się już niebawem i możecie, nie no w sumie sam sobie wybiorę jakąś grę do kolejnego let's playu. Także trzymajcie się, to by było na tyle. Heja!